W stanie ci pomóc. Naprawdę. Masz. Wyjmę nawet z kieszeni. Tylko po to, żeby ten śmieć jakkolwiek wyglądał. Chcesz trochę srebra? Idź, pójdź. Pójdź do jakiejś menicy, sprzedaj sobie, idioto. Sprzedaj sobie, jak cię nie stać. Bo ty pewnie wszystko masz z tych swoich bitcoinów. I on będzie jeszcze cokolwiek mnie komentował.
O Boże, kosztowało mnie to trochę psychicznie. Przede wszystkim nie to, że jakoś, wiecie, giga męczennik, tylko jak słyszy człowiek taki stek bzdur, ja nie mam zwyczaju na takie pierdoły odpowiadać i się produkować. Zlewam to. Jest mi trochę lżej, a dzisiaj kurwa, no. Chcecie Igora Janika na streama? Igor może wpaść z mikrofonem z Biedronki. Dobra.
Siema. Pozdrowienia masz od Pawcia w ogóle. Pawcie możesz się przywitać.
A zrobi fikołka dla widzów?
Masz stratę centypionów 40 za to, że wykonajesz taki gorszy ruch. A jeśli robisz stratę centypionów 2, no to znaczy, że nie robisz żadnych błędów w tej partii. Nawet sam taki stockfish, jak sobie myśli, no bo te stockfishe też, no przecież wchodzi na coraz większą głębię, tam te komputery też się czegoś tam doliczają, jak długo je zostawisz, to sam komputer się bardzo mocno waha. Znaczy tego wahanie to załóżmy są takie, że jeśli ma ocenę plus 0,3, to za chwilę ci pokaże plus 0,35, potem pokaże ci plus 0,27, to wyobraź sobie, że mentor, jak kom daje plus 0,3, to on zawsze gra w tych granicach 0,32, 0,28. No to jest no nie ma człowieka, który by coś takiego zrobił. Nie, no chłopie, przecież ja ci nawet pisałem, że ja pamiętam, że kiedyś nawet gadaliśmy o tym z Szymkiem Gumlarzem i on mnie pytał, jak myślę, jaka jest taka średnia strata w tych centypionach na poziomie GM-ów. No to pamiętam, że ja